Dobra, okej. Yo, powodzenia.
Wydaje mi się, czy... No dobra, nie, myślałem, że jedno zakłady wsiadł.
Nara.
O kurwa.
To się wypadł.
Dwa, przygotuj się na to, że możliwe, że mnie odetnie.
Czy postaram szybko przesiąść, ale... Zanim cię tak wytnie, to potrwa chwilę. Jeśli będziesz siedział i siedział.
Jak będziesz już widział, że na pewno jest coś nie tak, to powiedz.
20 pościgu?
To nie Mirror Park Boulevard, kierunek wschodni.
Ja przejmę komunikację radiową.
Dziewiątka pod czwartym
Mirror Park Boulevard, po prawej miałem stację.
Tak jak do mega się źle czujesz, nie?
Wow.
Może zmieńcie... Panowie, zmieńcie kierowcę może. Zmieńcie sobie kierowcę.
Po prawej miałem jeziorko przy Mirror Parku, przy dalszym Mirror Park.
Kierowcę sobie zmieńcie może.
Zmienimy kierowcę, co?
no, Zmieńcie.
Kierunek południowy.
Aktualnie 7-3. Kierowca się zmienia. Stawiamy pościg.
83, ciąg dalszy, kierunek południowy, Mirror Park Boulevard. Prawej miałem sklep monopolowy. Orange Boulevard.
Bo na prawo, na
Kierunek południowy, Sheffield Freeway. Prędkość pościgowa
80.
Prędkość pościgowa około 120 km na godzinę.
Nawet nie mamy za co ich pitować. O nie, teraz już mamy.
Co to?
Bo jeszcze nie mieliśmy za co ich pitować, bo...
Aha, no tam Nie.
120. Podajcie się, podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś ręce, podnieś! Dawaj.
No nie wiem.
Siadaj.
To był lekki żarcik, nie powiem.
Jakby, kurwa... Mam nadzieję, że któryś tam leży, kurwa, teraz w wodzie.
Może się wydupcyć.
No tak, kurwa. Starczy, że lekko go bolało.
I strasznie słabe miejsce wybrali do skoku.
No w najwyższym miejscu skakali.
Nie, wiesz co, ogólnie chodzi o to, że mamy strasznie bliski dojazd.
Osoby odjechały motocyklami.
Aha.
Poruszają się aktualnie w plaży.
No, kurwa.
Jadą wzdłuż brzeża na plaży. Kierunek wschodni. Cały czas kierują się plaży wzdłuż brzeża. Brak kontaktu wzrokowego.
No to.
1 8 20. Spuszczam 80 za nim. Pojazd wjeżdża z portalem motocykl po schodach.
Pamiętaj, że on trumpet na nas patrzy, czy on trumpet na nas patrzy.
Wiesz, że cię przejadę, kolego. Wiesz, że cię, kolego, przejadę.
Kierunek wschodni Hangarway.
Wiesz, że cię przejadę. Zatrzymaj pojazd. Rozjadę cię, przysięgam. No przysięgam cię, że cię rozjadę, no człowieku.
Strzelam na parking.
Zatrzymaj się. Po co ci to?
O, mówi dyskolowany radio, dyskolowany radio.
Myślisz, że nie mam psychy, żeby cię rozjechać? Bardzo chętnie cię rozjadę.
Poszukiwane dwa motocykle BF4.
O! Podnieś ręce, oddaj się. O, lewa, prawa.
<laughs> Pan odgłos.
Nawet się nie musiałem rozjeżdżać.
Dzisiaj 81 za jedno podejrzaną. No, ewidentnie kurwa.
Dobra, jedziemy dalej. Po następnych.
Nie poszło po jego myśli ewidentnie.
Przecież to było... Przecież chłop się wywalił od chodnika.